Remek!
Co to jest?
Remek, twoja postać!
Come on!
Remek, proszę, straszysz mnie. Musisz się relognąć, co to <laughs> nie mogę.
Jezu. Co mi się stało? Co?
Nie, zobaczysz u mnie na odcinku.
Co mi się...
Co to jest? <laughs>
<laughs> Ej, odcinek już jest dosyć długi. Możemy powoli nawet kończyć i kolejny zrobimy u ciebie.
Ale czekaj!
Michał Ruski?
<laughs>
What the fuck?
Michał!
Co to jest?
Michał do mnie powrócił. Przecież nazbierałem pięćdziesiąt jedzonków ostatnio.
W ogóle muszę się ogolić, no.
Ogolić?
Mm.
What? A ile, jak często się golisz?
Raz na dwa dni tak muszę.
Serio? A ja to trochę...
Raz na, raz na dwa, trzy dni.
A jak, a jak często się myjesz?
Dwa razy dziennie, Stewart, dwa.
Serio?
No, rano i wieczorem. Ale z, wieczorem, wieczorem nie zawsze.
Serio tak dużo się myjesz?
Ale rano, rano codziennie.
Lol, ja raz na pięć dni.
<laughs>
<laughs> A jak często golisz jaja? Są się moje, moje dzieciaki.
Skorpion! Uważaj!
Gdzie?
Chodź tu po ścianach.
Oh man!
Idź mi stąd.
Ja, ja, go, ja go załatwię, don't worry, Remek.
Aaaa!
O, wyszedł! Wspinać się u mnie! Już po nim!
Co to było?
Ej, zostałem Scorpion Sting, pokaż się.
Co za bydle.
Gdzie?
Au. Czemu mnie zatrułeś?
O! O!
Głównie on mnie zabije? Nie, dobra. Tak.
Nie, nie. Ale fajne, można otruć ludzi z tym właśnie.
O zajebi... No zostaw mnie! Bo tam znów to jest.
No jakiś czarny blok znalazłem.
Co?
Czarny blok.
Po prostu czarny?
Murzyński, no. To się nazywa...
Murzyński blok. What?
Śniło mi się, że wbiłem na YouTubie i, i oglądałem takie coś. I na siłę, na siłę mus...
Mi jest tak smutno. Mi jest tak smutno.
z, z, zmusili mnie do oglądania takiej strasznej serii.
Smutno mi.
Nagrywała się chyba coś tam Minecraft na modach, coś takiego. <laughs> Aż mnie w plecy. <laughs>
Ty gównie jeden, ty zły!
Jesteś jeden, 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 jeden.
Jesteś wredny, okropny jesteś.
Typ!
Co?
Zamknąłeś mnie tutaj.
Jak to?
<laughs>
To Herobrine, co ty gadasz? Ja?
Weź.
Nie ośmieliłbym się. Jestem żółty na kamerce, no nie wiem czemu, czekaj, muszę jakoś...
Co ty tu... Co? Co? Cały ten ściany z cobblestone'a. Tam było... Oh my god! Wiesz, ile tego tam było? A ja mogę...
What? Zdjęcie kanapek wstawiłeś na Instagrama?
Wygląda jak mięsne jeże.
Idę.
<laughs> Patrz. Patrz, jak ten ślimak się porusza.
Co?
<laughs> Jaki głupi.
<laughs> Co on robi?
I patrz, jak się, patrz, jak on się porusza, patrz, patrz, patrz.
Łup, łup, łup. Łup.
A jak go uderzysz, patrz co nawet jak go uderzysz.
<laughs> Go, no!
Pomocy, Stewart! A, do wody, do wody, do wody!
Myślałem, że zginęłeś.
Au!
Idę ci pomóc.
Ale mnie wystraszył.
Idę ci pomóc. Zerżnę go od tyłu, nie będziesz się tego spodziewał. Nie atakować.
Zabiję go, już po nim.
Nie!
A! What the fuck? Jaki ultra hit, to co to miał? Ej, znowu jestem zrespiony gdzieś w dupie, tam jest nasz domek, nie?
Zemsta. Próbuję sobie zrobić, no. Jeszcze się rozciąga, ziomeczku.
Twoją krzywą.
<laughs> Może za parę lat dasz radę. Wiesz co, biofosile są najgorsze. Jak sadzimy relic scrapy... Jest! Triceratops D N A! Woo!
O!
Woo! Woo!
Wow!
Co? Uciekaj, co się stało? <laughs> What? Remek!
Zobacz!
Co?
Dinozaur się urodził!
Nie!
No zobacz!
Kłamiesz!
Powaga, stary!
Kłamiesz, ja mu robiłem o, ten, miejsce do mieszkania.
No zobacz!
Idę!
Żartowałem, mam jajko.
Nie?
Ja?
Urojen, urojenia. Dinosaur egg is hatched! <gasps>
Urósł, urósł dinozaur!
Na głowie ci się kręci.
Nie!
<laughs>
Stewart!
Zabiłem go!
Zabił! Zabiłeś dinozaura!
Zabiłem go! <laughs> Sam idzie. Sam już wie, już wie. Sam wie!
Nie.
Zobacz, sam wie!
Jak to?
Ja, jak ja, jak... Zostaw go, czekaj. Jak on sam sam pójdzie, to ja po prostu nie wiem.
Popnij go, popnij go!
Nie, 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 tam wracaj.
Nie uderzaj, nie uderzaj go.
Wiem, wiem, ale żeby nie spadł za wysoko, bo... Nie, nie, bo spadnie za wysoko.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie może stąd spaść, bo umrze. Musi... <gasps> Idzie, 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 teraz, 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 teraz!
<laughs>
O kurde.
To znaczy, wiesz, bo ja nie zmuszam, nie? Ale sytuacja jest taka, że jakby ci się ten filmik spodobał, to, to możesz dać łapkę w górę. No bo nawet jeśli by ci się nie spodobał, to też możesz dać łapkę w górę.